To ja pójdę spalić znicz olimpijski.
Dżum, dżum.
Kici, kici!
Szekspir.
Szekspir! A.
Czego? Nie widzicie, że zajęty jestem?
A czym jesteś taki zajęty?
Kolejną sztukę piszę, no na czym miałbym być zajęty? Ale słabo mi idzie. Już trzeci akt. Jeszcze nikt nie zginął, a ty nie podglądaj.
No to może ja bym tam zagrał, wiesz, mógłbym paru zabić.
Nagle ty byś wystąpił nawet w reklamie jogurtu, gdybyś tam mógł kogoś zabić.
A co, to źle? Ale wracając do rzeczy.
No.
Yy, którego z nas uważasz za najwspanialszego bohatera dramatycznego? Którą sztukę cenisz najwyżej?
Hamlecie, Macbecie, tak.
No, powiedz im.
Bardzo was lubię, ale no muszę wam coś powiedzieć. Ale nie wiem, jak zacząć, więc po prostu wam to powiem. Za moją najwspanialszą, najgenialniejszą, naj, najbłyskotliwszą sztukę uważam Romeo i Julię.
Romeo i Julię? To, ale dlaczego?
Bo, bo Romeo i Julia to jest taka piękna, wzruszająca opowieść o miłości, a nie tam jakieś <laughs> rozterki, trupy.
Oni też giną na końcu!
Ale to na wszelki wypadek tak tylko, żeby mnie nie kusiło sequela napisać.
Czego?
No sequela, wiesz, druga część, na przykład Romeo i Julia dwa, Zemsta Shitów. Albo Hamlet trzy, pięćdziesiąt lat później. Moda na sukces, odcinek trzy miliony coś tam.
Przygody Huna Attyli piętnaście! Hun Attyla topi Atlantydę!
Świetny przykład, tak jest.
Albo Czerwony Kapturek następne pokolenie. Dzisiaj sam jestem babcią.
Właśnie o coś takiego.
Cierpienia martwego Wertera.
Idź ty, idź ty, no.
Teraz smutno będzie.
Moment! Czy ja dobrze rozumiem, że my też mamy zginąć na koniec tej sztuki, żeby nie było kolejnej części?
Dokładnie, widzisz, pojąłeś. Tak jest.
A, a jeśli to my ciebie zabijemy?
A.
Oj ty, Macbecie, Macbecie. Jak ty nic nie wiesz? Już wiadomo od dawna, że pióro jest potężniejsze od miecza. Pióro tnie głębiej niż miecz.
E, to jest długopis.
Długopis też tnie głębiej niż miecz. Aczkolwiek nie tak głęboko jak pióro.
To co, wsadzisz mi go w oko?
Kuszące, ale nie, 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 mam lepszy pomysł. Dopiszę kolejną scenę tak specjalnie dla was. Spróbujmy może. I runął Hun Attyla!
Jak wzburzona fala. Dopadł do Macbeta. Obciął mu nohala. Niczym podbipięta. Jednym ciosem miecza zrobił Hamletowi jesień średniowiecza. Czekaj, chłopaki, szybko, szybko, co się rymuje z gałkami ocznymi?
To może my już sobie pójdziemy.
Ej, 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 wracaj. Wracajcie tu. Dobra, no to po ptokach, no to będzie chyba koniec na dzisiaj. Ale tak, może jeszcze coś na deser. Może mnich wam opowie, jak się robi wino. O, tak, to będzie. Chodź, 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 chodź. No. Wino!
A, a gdzie?
I gdzie? Opowiedz tym miłym ludziom, jak się je produkuje.
A, a. To jest tak. Najpierw są wino, wino, winogrona, potem trzeba by je tak zebrać, wrzucić do kadzi, udeptać, żeby sok puściło. Następnie przelać do beczki. Ale tak naprawdę proces wytwórczy mało mnie interesuje. Za to, za to dużo bardziej interesuje mnie proces konsumpcyjny, no, którego mam teraz ochotę doświadczyć. Czego sobie i wam życzę smacznego.
Nasza debiutantka tegoroczna.
Ja przepraszam na chwilę, oprócz tego, że mam ogłoszenie, że robimy wspólne zdjęcie zaraz jak wyjdziemy, to pomyślałem sobie kiedyś, że warto by uhonorować taką trupę.
W końcu.
A że są abstrakcyjni i dziwni, to pomyślałem, że to będzie coś abstrakcyjnie dziwnego. Ale w podziękowaniu za pracę każdy z was otrzyma berło przyjaźni. I uścisk od organizatora.
A buzi? Pyk.
Możecie się dmuchać, znaczy
Ale mnich nie.
A twój mam w
<laughs>
Teraz.
No, no. Tak więc można opuścić salę.
Nie, trzymamy i idziemy wyjść. Chodźmy.